Historia zna wiele cywilizacji, które upadły. Każdy taki upadek poprzedzała seria zjawisk, które dziś są aż nazbyt widoczne. Powszechna korupcja, arogancja elit, upadek wszelkich autorytetów, zniszczenie zaufania między ludźmi, podejrzliwość, egoizm, zalewanie kłamstwem, degeneracja moralna i uczynienie antywartości nowymi normami. Zboczenia stają się codziennością, a istotne sprawy są wypierane przez tematy zastępcze, sterowane przez tych, którzy chcą odwrócić naszą uwagę. Na dole społeczeństwa narasta nienawiść, która zawsze nasilała się w schyłkowych fazach istnienia wielkich imperiów, od starożytnego Rzymu począwszy. Dziś po tych imperiach zostały jedynie historyczne wzmianki. Weźmy choćby przykład Adama Małysza, prostego chłopaka o wielkim sportowym talencie, który przebił się do wielkiego świata. Bóg dał mu talent, ale nie dał charakteru, bo tylko człowiek, który potrafi powiedzieć nie, jest prawdziwie wolny. Kto dzisiaj pamięta o uwielbianym niegdyś Adamie Małyszu? Stał się on ambasadorem największej zbrodni współczesności i obiektem nienawiści tych na dole. On, Lewandowski i reszta celebrytów doskonale wiedzieli, w czym biorą udział. Wiedzieli, że sprawa budzi ogromne kontrowersje, a mimo to zdecydowali się dać jej swoje twarze. Dlaczego? Bo utrzymanie materialnego i towarzyskiego statusu stało się dla nich ważniejsze od przyzwoitości. Taki właśnie jest mechanizm, który prowadzi do degeneracji życia społecznego. Normy upadają, a podziały stają się nie do zasypania. Kiedy nikomu nie można wierzyć, społeczeństwo przekształca się w zbiorowisko walczących ze sobą egoistów, których poza wzajemną nienawiścią nie łączy żadna więź. Taki stan rzeczy jest błogosławieństwem dla elit władzy, bo nienawistną zbieraniną najłatwiej jest rządzić. Na końcu tego procesu czeka nas upadek państwa, upadek społeczeństwa, a finalnie upadek całej cywilizacji, która wartości, na których wyrosła, utopiła w rynsztoku. Nie jest przypadkiem, że ta sama hołota celebrycka i medialna broni oraz wspiera każdą inicjatywę narzuconą przez wysokie czynniki polityczne. Nieważne, czy chodzi o masowe szczepienia, bezmyślną i samobójczą pomoc Ukrainie, WOŚP czy cokolwiek innego. Mechanizm jest zawsze ten sam. Wszystko jest na sprzedaż. A jeśli wszystko można sprzedać, rzeczywistość staje się bazarem zorganizowanej prostytucji. Świat dziś przypomina wielki dom publiczny, zarządzany przez elitę wpływowych sutenerów, którzy sterują sznurkami przyssanych do systemu dziwek, uzależnionych od luksusu tak bardzo, że dla obrony swojego statusu quo nie cofną się przed żadnym kłamstwem, żadnym kurestwem.
Paradoksalnie, za swoją małość i brak widzenia poza czubkiem własnego nosa, te ladacznice same zostaną zdeptane przez tych samych alfonsów, którzy je dziś karmią. Bo dla nich są one jedynie narzędziami, pacynkami, które wyrzuca się na złom, gdy się stępią, zastępując nowymi. To jak na wielkiej szachownicy, gdzie małość milionów pionków finalnie prowadzi do zbiorowej tragedii. Ludzie sądzą, że cokolwiek obronią, jeśli przyjmą postawę tchórzy, chowając się za kagańcem na ulicach. Nie rozumieją, że stracą wszystko właśnie dlatego, że są bezmyślnymi tchórzami. Ich tchórzostwo i głupota są tylko paliwem dla tych, którzy ich dręczą. Czy na to mamy pozwolić? Czy godzimy się na bycie pionkami w grze, której finałem jest nasza własna klęska? Czas na refleksję, czas na działanie.